Wyciekły sceny z pierwszych dwunastu odcinków szesnastego sezonu LEGO Ninjago, czyli Ninjago Crystalized. Wszystko, co w nich zobaczyliśmy, omówię dla was w dzisiejszym filmie. Niestety nie znam języka francuskiego, więc nie będzie to takie szczegółowe omówienie co do słowa. Więc jeśli jakąś scenę zinterpretuję w zły sposób, to wybaczcie. Ale zanim w ogóle zaczniemy, to z oczywistych powodów w filmie znajduje się mnóstwo spoilerów z najnowszego nadchodzącego sezonu LEGO Ninjago. Jeśli nie chcesz zepsuć sobie zabawy z oglądania tego sezonu, to wyłącz ten film. Dobra, teraz przejdźmy sobie do mięsa. W pierwszych scenach widzimy, jak Gale Plotkara mówi coś o jakimś wybuchu chyba, który miał miejsce w jakimś budynku i wypowiadał na słowo ninja, które zdziwiło Cole'a. Następnie mamy ujęcie na burmistrza Ninjago, któremu wchodzi kot na biurko. Dalej on coś tam mówi i Cole nagle się wkurzył i wyłączył telewizor. Potem widzimy rozmowę Cole'a z Zane'em, ale tak jak już wcześniej mówiłem, nie rozumiem francuskiego, więc nie ma sensu, żebym o tym gadał. Następną scenę rozpoczyna Jay, który patrzy na szklanki. Mamy tych ninja w nowych strojach i z ciekawszych scen w tym fragmencie to Jay kłóci się z Kajem. Potem Jay mówi coś o jakimś tunelu chyba, do którego schodzą w następnej scenie. To jest ogólnie ta scena, która została udostępniona na kanale LEGO, więc przejdźmy sobie dalej. Dalej mamy dokończenie klipu, który też został udostępniony na kanale LEGO. Ninja kradną ciężarówkę, ponieważ zlokalizowali w niej berło Asfiry z jedenastego sezonu. Potem mamy scenę w jakimś sklepiku, w którym znajduje się spięty team oraz chowający się ninja, a no i Fujidav. Policja pyta z piątego teama o ich pobyt, bynajmniej tak mi się wydaje, ale po chwili ninja zdradzają swoją obecność. Ale Fujidav rzuca się na policję, dzięki czemu ninja mogą uciec. Dalej Kai, tak jak już widzieliśmy w jednym z teaserów, rozwala jedno z aut policji, a drugim uciekają. W kolejnej scenie mamy także nową bohaterkę w różu. No i ci policjanci mają auta, więc chyba ta scena dzieje się przed poprzednią. Potem ninja spadają do wody i odpływają sobie. Teraz Zane wyświetla mapę Ninjago i mamy ujęcie na mechanika, który jest związany. Ninja zaczynają gdzieś jechać, a mechanik się wydostaje. Następnie ciężarówka robi fikołka i się wykoleja. A co ciekawe, widzimy Clutcha Powersa, który trzyma lampę Tyranu. Więc teraz już nie wiem, czy nie jest to jakiś easter egg ze strony twórców, czy faktycznie dostaniemy coś jeszcze z Nadakanem w roli głównej. Niestety po nieszczęsnym wypadku mechanik ucieka, schodząc do podziemi. Ninja jednak nie chcą dać za wygraną i próbują go dogonić, tylko że klip się na tym zakończa. W następnej scenie widzimy, jak ninja wchodzą do autokaru ubrani w więzienne uniformy. Gdy ninja zasiadli na miejsca, policjant mówi im coś i wyjeżdżają. Teraz przechodzimy sobie do ciekawego wydarzenia, ponieważ ninja mają rozprawę w sądzie. Ale co jeszcze ciekawsze, to z tyłu siedzi nie kto inny jak Nia. Dziwne, że już ją przywrócili do normalności. Nagle wchodzi sędzia i zaczyna się rozprawa. Daret jest ich adwokatem, chociaż ja osobiście bym go na takie stanowisko nie zatrudnił. Niby udaje mu się ich wybronić, ponieważ ninja odetchnęli z ulgą. Być może scena z teasera, w której zostali oni skazani na więzienie, będzie dopiero potem.
Następnie mamy Senseja Wu i Asfirę. Rywalizują oni ze sobą w różnych konkurencjach, ale ta rywalizacja wygląda tak, że mistrz Wu nie ma żadnych szans, po prostu we wszystkim przegrywa. Kolejny klip rozpoczyna się na statku, z którego wyleciał człowiek i jego załoga próbuje go odszukać. Na szczęście pomaga im w tym Nia w postaci smoka z wody. Następne ujęcie mamy na Zane'a próbującego w jakiś sposób zamrozić Nię. Nie wiem za bardzo, co oni tam robią, ale nagle przychodzi Skylar, która chyba mówi, że może Zane'owi w tym pomóc. Być może moc Zane'a nie wystarcza i potrzebują większej mocy. Pamiętacie tą scenę z teasera, w której Skyler używa mocy lodu? Wtedy powiedziałem, że nie wydaje mi się, by ona z kimś walczyła, ponieważ wyglądało mi to bardziej, jakby coś zamrażała. No i miałem rację. Wychodzi na to, że przewiduje przyszłość, więc subik się należy. Ostatnia scena z tych przecieków pokazuje nam rozmowę mistrza Wu z Nią. Pakuje ona swoje rzeczy i znajduje plany Samuraja X. Ale my jesteśmy już w stu procentach pewni, że będzie ona Samurajem X, ponieważ dostaliśmy już oficjalne zdjęcie zestawów. Czyli wychodzi na to, że Nia musiała stracić swoje moce, na przykład podczas jakiegoś rytuału przywrócenia jej do normalnej postaci. Ogólnie jeśli chodzi o te przecieki, to są one rozwinięciem tego, co już widzieliśmy w teaserach. Chyba taką największą nowością jest to, że widzieliśmy już serialową Nię przywróconą do jej normalnej postaci. Dajcie znać, co sądzicie o tych przeciekach i czy w ogóle jesteście zadowoleni z tego, że takowe są. Ode mnie to tyle, dziękuję za oglądanie, do usłyszenia, cześć.